Cześć, ja jestem Marzena, a to jest kanał o książkach. I dzisiaj przychodzę z bookhaulem. Będzie to bookhaul fantastyczny, ale nie tylko, bo mam kilka obyczajówek, które chciałabym przeczytać latem, a że lato już za progiem, więc wydaje mi się, że to jest najwyższy czas, żeby właśnie nakręcić taki filmik. Książek jest sporo, więc zaczynam. Pokażę Wam dwa tomy Kronik Amberu. To jest pierwszy tom, raczej tak, to jest tom pierwszy i to jest tom drugi. W tych tomach mamy chyba 6 tomów razem. To jest taka fantastyka już bardzo stara. Teraz zupełnie inaczej się pisze te książki. Natomiast bardzo zaciekawiła mnie opinia jednej z dziewcząt z kanału, ale już nie pamiętam, jak się nazywał ten kanał. Także mam te książki w tych wydaniach. Następnie pokażę Wam Anetę Jadowską, Złodzieja dusz i Wszystko zostaje w rodzinie, ponieważ chcę zacząć tą serię i mam nadzieję, że mi się spodoba, choć też mam mieszane opinie, ale chciałabym sobie wyrobić swoje zdanie. Oczywista oczywistość, czyli Robin Hobb, Złocisty Błazen i Przeznaczenie Błazna. <clears throat> Ja jestem w tej fantastyce zakochana i mam misję błazna, ale to widzieliście w reading blogu. To jest bardzo takie brzydkie wydanie z okładką z lat 70. Nie wiem, kto wpadł na pomysł takiej okładki. Nie mam jej tutaj przy sobie, ale może kiedyś tam Wam ją pokażę. Do tego mam książkę Belgariadę. Jest to książka z polecenia Tomka z kanału Książkowe Bajdurzenie. Tomek radzi czytać fantastykę, w ogóle rozpocząć swoją przygodę z fantastyką właśnie od tej książki. Więc mam nadzieję, że mnie się to spodoba. Co prawda nie będzie to mój początek z fantastyką, bo już troszkę tej fantastyki przeczytałam, ale z tego, co opowiadał Tomek, brzmi to bardzo ciekawie. Ja mam takie wydanie w jednym tomie, jest 6 tomów. Kolejna książka to Miasto Mosiądzu Chakrabortiego. Tutaj mamy klimaty wschodnie. Jest to trylogia po takim niepowodzeniu z Bajarzem Marrakeszu, ale mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba i będę mogła zakupić następne dwie części. Teraz mamy 4 książki z polecenia Zuzy z kanału Książkowisko. Jest to Plaga Olbrzymów. Tą książkę kupiłam za 8 zł. To ma być też trylogia. Natomiast bardzo chcę ją przeczytać. Okładka wygląda bardzo ciekawie. I kolejne książki właśnie z polecenia Zuzy to seria Krucze Pierścienie. To jest seria, która opiera się na mitologii nordyckiej. Ja mitologii nordyckiej nie znam, więc bardzo chętnie wezmę się za tą serię. Ona zbiera dobre opinie. Jest to Dziecko Odyna, Zgnilizna i Ewna. No, czyli jedna kupeczka już jest, także zaraz sobie tutaj poszukam, co jeszcze Wam pokazać. Aha, mam jeszcze Tolkiena Hobbita. Ja Hobbita czytałam jakiś czas temu, ale było w innym przetłumaczeniu. Hobbit jakoś tak niespecjalnie mi leżał, ale być może to tłumaczenie będzie dużo lepsze. Jeszcze mam zafoliowane i też chciałabym w te wakacje tą książkę przeczytać, ponieważ chciałabym się zabrać za Władcę Pierścieni, które też mam w tym wydaniu, ale pokażę Wam następnym razem, bo mam w innym pokoju. Pokażę Wam jeszcze mój świat dysku, który sobie kompletuję. Czytałam już Kolor Magii i Blask Fantastyczny i zaczęłam sobie kompletować i mam całą serię o wiedźmach i też kilka innych tytułów, które już nie są niestety po kolei, ale tak sukcesywnie sobie je kupuję, czyli mam tak: Czarodzicielstwo, Trzy Wiedźmy, Kosiarza, Wyprawę Czarownic, Panowie i Damy, Maskarada, Carpe Jugulum, Wiedź Mikołaj i Niuch. Część z tych książek jest używana, część jest nowa, ale i tak są po dość atrakcyjnej cenie. Co tu mam jeszcze? Teraz pokażę Wam jeszcze sci-fi, Przebudzenie Lewiatana. O tych książkach dużo mówi Zuza z kanału Zaksiążkowane. Mam nadzieję, że ta seria też mi się spodoba. Tego jest 10 tomów. Ja mam na razie tom pierwszy. I to jest jedyny sci-fi w tym moim bookhaulu. I kolejne książki też z polecenia. Ale naprawdę nie pamiętam, kto już mi te książki polecał. Jest to Achaja i mam tom pierwszy, tom drugi i tom trzeci. Ja te książki kupiłam używane. Ponoć jest to bardzo kontrowersyjny pisarz, jeżeli chodzi o kreowanie postaci kobiecych. Ja przeczytałam sobie z tomu pierwszego pierwszy rozdział i rzeczywiście jest tam taki fragment, który mówi, że przy kominku stoi narzędzie, które jest przedmiotem do wychowywania dziewcząt. Więc zaczyna się nieźle. Do tego pokażę Wam coś, co sobie kupiłam chyba na Skup Shopie. Tak, jest to książka z serii Niewidzialni.
I to są dwa tomy i to jest tak, Tajemnica Misty Bay i Czarownice z Dark Fells. Mało wiem o tych książkach, ale jakby nie zagłębiam się w opisy, ponieważ nie chcę sobie psuć zabawy, bo tak miałam z Danem Simmonsem. Przeczytałam opis, nastawiłam się zupełnie na inną książkę, a jak się okazało, ta książka poszła w zupełnie innym kierunku. I to są wszystkie książki, jeżeli chodzi o fantasy. I teraz czas na obyczajówki. Zacznę od książki z literatury dziecięcej. Jest to Podróż za jeden uśmiech Adama Bahdaja. Ja się wychowałam na tym serialu. No to jest serial mojego dzieciństwa, ale nigdy nie czytałam książki, więc kiedy okazało się, że jest książka, ja nawet nie wiedziałam, że to jest na podstawie książki, ten serial, kupiłam sobie i po prostu chętnie latem sobie to przeczytam. I teraz książka, której nie mogło zabraknąć na mojej półce, mianowicie jest to Okrążyć Słońce Pauli McLean. Jeżeli oglądacie nasz kanał, to wiecie, że ja jestem fanką Karen Blixen i książka Pożegnanie z Afryką jest jedną z moich ulubionych książek, taką książką życia. <clears throat> To jest historia kobiety pilotki, która była kochanką Dennisa Finch-Hattona. No więc ta książka oczywiście musiała się znaleźć na mojej półce i na pewno będę ją czytała. Kolejna książka to Masz przyjaciela Luca Spaghetti. Też wiecie, że ja uwielbiam film Jedz, módl się i kochaj, uwielbiam książkę, uwielbiam twórczość Elizabeth Gilbert. I tutaj jest książka napisana z perspektywy Luca Spaghetti, właśnie chłopaka, który oprowadzał Elizabeth po Rzymie. Więc też nie mogło jej oczywiście zabraknąć u mnie. I kolejna książka, no typowo wakacyjna, czyli Niebiańska plaża Alexa Garlanda. To jest książka, którą kupiłam sobie używaną i film pewnie też kojarzycie z rolą Leonardo DiCaprio. I Dni Barbarzyńców. Jest to książka autobiograficzna. Ja o serfingu mało czytałam. Czytałam tylko jeden komiks, Fale. Natomiast ta książka bardzo mnie zainteresowała. Minus taki, że jest bardzo drobny druk. Ale to jest książka taka wpisująca się w wakacyjny klimat, więc też na pewno ją przeczytam. Chyba, więc tych książek będzie sporo. I coś, czego nie zauważyłam na swoich stosikach. Tą książkę kupiłam w zeszłym roku, a w zeszłym roku miałam taki projekt, że czytałam wszystkie książki z Grecją w tle, a to jest historia, która dzieje się na Krecie. Jest to historia wielopokoleniowa, więc myślę, że to jest taka obyczajówka, która może mi się spodobać.
Pokażę Wam jeszcze mój najnowszy nabytek, czyli Quentin Tarantino i Pewnego razu w Hollywood. Jest to książka na podstawie scenariusza, jest to w ogóle pierwsza książka Quentina Tarantino. Ja za tym reżyserem nie przepadam, natomiast jeżeli chodzi o Pewnego razu w Hollywood, ja ten film oglądałam i miał w sobie coś. Pamiętam, że oglądałam ten film z Asią i Asia nie wytrzymała na tym filmie, natomiast mnie bardzo odpowiadały tam te role. Były takie konkretne, wyraziste. I no, jestem ciekawa, jak to wypadło, jeżeli chodzi o powieść. Kolejna książka, Chłopi. Ja tą książkę Wam pokazywałam. Ona znalazła się w topce najpiękniejszych okładek, jakie mamy na półce. Chłopów nie trzeba Wam przedstawiać, jest to lektura szkolna, a jest naprawdę pięknie wydana. Ma taką ludową wklejkę, czyli w ogóle bardzo klimatyczną. Na każdej stronie są jakieś zdobienia. Nie wiem, czy to będzie widać w moim telefonie. I gdzieniegdzie mamy też, każdy rozdział rozpoczyna się kolorowym inicjałem. I chciałabym Wam pokazać jakiś fajny obrazek, ponieważ mamy tutaj, o, właśnie takie malowane obrazy. I bardzo chętnie wrócę do tej książki. I nie mogło oczywiście zabraknąć Otessy Moszwek, Tęsknota za innym światem. Ja uwielbiam mój rok relaksu i odpoczynku, więc mam nadzieję, że to też mi się spodoba. Kolejna książka to jest prezent od mojej mamy i to jest Tajemnica Fleet House Lucindy Riley. Moja mama jest fanką Lucindy Riley, mimo że żadnej książki jej nie przeczytała. Natomiast ja zawsze w prezentach dostaję książki Lucindy Riley. Mam 7 sióstr w komplecie, teraz mam następną. Także pozdrawiam, mamo, książka będzie czytana na wakacje. I coś, o czym też zapomniałam w zeszłym roku, to jest książka Michaela Haga, Durrellowie z Korfu. Ja wszystkie książki, jeżeli chodzi o rodzinę Durrellów, czytałam. To są książki, których akcja dzieje się w Grecji. To znaczy akcja mocno powiedziane, to są książki autobiograficzne, ponieważ rodzina z Indii po tragicznej śmierci głowy rodziny przenosi się do Anglii, a stamtąd właśnie na Kretę, nie, na Korfu. I tam śledzimy ich dalsze losy, więc tej książki nie mogło zabraknąć na mojej półce, no ale gdzieś ona się tam zapodziała i w tym roku planuję ją przeczytać. I trzy ostatnie książki to jest seria z gorzkiej czekolady.
Tak one się pięknie prezentują. Mam jeszcze z tej serii Gdzie jesteś, Bernadette? I to jest tak. Projekt Rosie, Efekt Rosie i Finał Rosie. Ja czytałam opinie o tych książkach i ponoć jest to bardzo fajna seria, bardzo dobra seria. No, taka, wiecie, romantyczna, jak to seria z gorzkiej czekolady, ale z jakimś takim przesłaniem. Wiem, że tutaj ma być główny bohater z jakąś chorobą, która... Przeczytam Wam z tyłu opis. Komedia romantyczna, jedyna w swoim rodzaju, charyzmatyczny, ujmujący bohater, pierwszorzędny humor i wartka akcja, przetłumaczona na 35 języków. Z tego opisu tutaj mało wynika, ale wiem, że główny bohater cierpi na chorobę Aspergera i jakiś zakłada projekt żona, ale nie jestem pewna. Nie chce mi się tutaj już teraz tego czytać. Aha, dzięki projektowi Żona Don dowiedział się kilku ciekawych rzeczy, na przykład dlaczego wszystkie jego dotychczasowe znajomości kończyły się na pierwszej randce. Myślę, że to będzie fajna komediowa seria. I to już wszystkie książki, które chciałam Wam pokazać. Jest tego sporo, mam nadzieję, że uda mi się większość chociażby przeczytać w czasie wakacji. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzach. Ja wszystkie komentarze chętnie przeczytam. Więc trzymajcie za mnie kciuki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!